Jest środa, dwudziestego piątego stycznia, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska. Zaczynamy losowanie gier Lotto. dwudziestego piątego stycznia to dzień gracza Lotto. To święto tych wszystkich, którzy lubią gry Lotto, cieszą się z grania i z wygrywania. To dzień każdego z Państwa, dzięki któremu chcemy pokazać, jak ważni są Państwo dla nas, bo to właśnie dzięki Państwu, naszym graczom, możemy wspierać sport i kulturę, ponieważ z każdej złotówki wydanej na gry Lotto aż dziewiętnaście groszy trafia na wsparcie polskiego sportu i kultury. Z okazji Dnia Gracza Lotto jeszcze do północy, grając w dowolną grę lub gierkę na lotto kropka p l za minimum trzydzieści złotych na jednym kuponie, odbiorą Państwo jednorazowo sześć złotych bonusu. A teraz przejdźmy do losowań. Wczoraj kolejny gracz spełnił swoje marzenie o zostaniu Lotto milionerem. Szczęśliwa szóstka padła we Wrocławiu i wyniosła dwa miliony siedemset pięćdziesiąt dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt złotych. Kolejne losowanie Lotto odbędzie się jutro, a pula na wygrane pierwszego stopnia to gwarantowane dwa miliony złotych. Szczęśliwe liczby mogą Państwo typować sami lub grać metodą na chybił trafił. Powodzenia! Dzisiaj wystartowała kolejna promocja w Multi Multi. Tym razem wygrywa się więcej, typując dziewięć liczb. Promocja potrwa do soboty, a teraz zapraszam Państwa na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: pięćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt jeden, jeden, siedemdziesiąt sześć, sześćdziesiąt cztery, czterdzieści, sześćdziesiąt trzy, trzy, trzydzieści cztery, siedemdziesiąt pięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy, dwadzieścia pięć, czterdzieści dwa, sześć, pięć, siedemdziesiąt trzy, dwadzieścia, sześćdziesiąt dwa i liczba siedemdziesiąt dziewięć, która jest plusem. Żeby wygrać nawet czterysta tysięcy złotych w Mini Lotto, wystarczy wytypować pięć liczb. A jeśli ktoś chce ich typować więcej, zawsze może zagrać systemem. Pora na losowanie, zapraszam. W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. A wylosowane liczby to szesnaście, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia sześć, dwanaście, trzydzieści siedem. Żeby wygrać nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych w kaskadzie, należy trafić dwanaście liczb w jednym z dwóch zestawów liczb znajdujących się na losie. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. Oto wylosowane liczby. dziewiętnaście, siedemnaście, sześć, dwadzieścia, siedem, jedenaście, osiemnaście, trzy, dwadzieścia trzy, czternaście, dziesięć, szesnaście. Miliony są do wygrania w Eurojackpot. Kolejne spotkanie z tą grą już w piątek, a do wygrania jest czterysta czterdzieści milionów złotych. Zasady gry są bardzo proste. By grać o te miliony, typują Państwo pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie liczby z dwunastu. W Eurojackpot zagrają Państwo w punktach Lotto lub online na lotto kropka p l. Powodzenia! I przed nami losowanie gry, w której do wygrania jest pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. To oczywiście ekstra pensja i mogą w niej Państwo codziennie wygrać takie albo większe pieniądze. Zapraszam na losowanie.
W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady. Rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, jedenaście, dwa. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba trzy. Jeśli grają Państwo w ekstrapensję, to warto dopłacić złotówkę do jej zakładu i wziąć udział w dodatkowym losowaniu ekstrapremii. Tu na zwycięzcę czeka sto tysięcy złotych wypłacanych od ręki. Losujmy. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady. Rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby pięć, dwadzieścia, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, dziewięć. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba cztery. Wieczór w Studiu Lotto dobiega końca, ale już teraz zapraszam w swoim imieniu na kolejne spotkanie z grami Lotto, które czeka nas jutro o godzinie czternastej. Życzę wysokich wygranych. A informacje o wygranych i wyniki losowań znajdą Państwo na lotto kropka p l. Na tej stronie zagrają też Państwo w ulubione gry i gierki Lotto. Jest to bardzo proste i wygodne, bo grać można o każdej porze. Jest już z nami ponad milion osób grających w ten sposób. Życzę miłego wieczoru. Dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nabierasz wiatru w żagle i odkrywasz swoje pasje na nowo. A to dopiero początek. Teraz do wygrania czterysta czterdzieści milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.